Witajcie. Zanim przejdę do kolejnego z owocu ducha, o którym chciałem powiedzieć, zadam Ci takie pytanie. Czy zdarzyło Ci się, że byłeś oszukany, czy byłaś oszukana? Że ktoś zrobił wobec Ciebie, zachował się nie fair? Że byłeś zdradzony, czy zdradzona? Ja myślę, że im dłużej żyję, tym coraz częściej spotykam się z takimi rzeczami. I tak myślę sobie, że dobra pamięć to nie zawsze jest błogosławieństwo, gdy pamiętamy to, co ktoś zrobił wobec nas. Niestety bardzo często taki brak wierności, który doświadczamy od ludzi wokół nas, przenosimy na Słowo Boże. I gdy czytamy obietnicę, może nam się wydać, ale czy na pewno? No ale już tyle razy się zawiodłem, czy zawiodłam i po prostu aż trudno mi w to uwierzyć. Ale chcę Ci powiedzieć jedno. Piąta Mojżeszowa 7:9 mówi takie piękne słowa, które niech będą podstawą tego, co chcę dzisiaj powiedzieć. A tam jest powiedziane tak. A tak wiedz, że Pan Bóg Twój jest Bogiem, Bogiem wiernym, który do tysięcznego pokolenia dochowuje przymierza i okazuje łaskę tym, którzy Go miłują i strzegą Jego przykazań. Bóg jest wierny. I tym kolejnym owocem, o którym dzisiaj chcę powiedzieć, to jest wierność. Wiecie, to jest greckie słowo pistis. To słowo, które 244 razy występuje w Nowym Testamencie. I oznacza taką właśnie wierność, taką lojalność, takie pełne zaufanie, oddanie. I list do Rzymian 3:3 mówi o tym, że Bóg jest wiernym Bogiem. Jego wierność jest tak wielka. To jest coś wspaniałego, że możemy zaufać Bogu, który jest wierny. Treny, 3 rozdział, 22 i 23 werset mówi, że Jego wierność jest wielka, Jego łaska jest tak wspaniała i wierność po prostu to sięga gwiazd, jest tak wielkie. Psalm 36:6 mówi, że ta wierność sięga aż obłoków. Bóg jest wiernym Bogiem. I w dziejach jest napisane 17:31, że On udowodnił to, jak wiernym jest. Poprzez to, co zdarzyło się na krzyżu i jak Bóg z martwych wzbudził Chrystusa. On przez zmartwychwstanie udowodnił to, jak wierny jest. Dlatego ta cecha, wierność, wiąże się nierozerwalnie z tą prawdą, że Bóg jest wierny i że można Mu zaufać, bo On udowodnił to, jak wiernym Bogiem jest.
A skoro On to powiedział, to ja mogę Mu zaufać. Tytusa 1:2 mówi, że Bóg jest Bogiem, który nie może kłamać. Czy w innym tłumaczeniu prawdomównym Bogiem jest. Dlatego to, co On powiedział, to ja mogę Mu zaufać, bo On jest wiernym Bogiem. I 2 Tymoteusza 2:13 mówi, że nawet gdy ja nie okazuję się wierny, nie dochowuję wiary, to On pozostanie wierny, bo sam siebie zaprzeć się nie może. On jest wiernym Bogiem. I w Dziejach Apostolskich w 6 rozdziale, gdy apostołowie wybierali diakonów, wybrali Szczepana. Wiecie, jaka była jego cecha? Był pełen ducha i wierności. Tam jest już to słowo pistis, przetłumaczone jako wiara. Był pełen ducha i wiary. Wiecie, gdy ja jestem przepełniony duchem, On będzie tą wiarę w moim sercu wytwarzał. Będzie mnie przepełniał. I później czytamy, że Bóg czynił wielkie cuda przez Szczepana, bo on był człowiekiem pełnym wiary i Ducha Świętego. Dlatego zaufajmy Bogu, bo On jest godzien wszelkiej czci i chwały i Jemu można zaufać. I pozwólmy, aby Duch Święty w naszych sercach wytwarzał to pistis, tą wiarę, wierność. Abyśmy wiernie szli za tym, który tak nas umiłował, że swojego Syna jednorodzonego posłał na świat, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.